Witajcie, z tej strony AgroZiomkiTeam. E, nie było filmu od dłuższego czasu, wiem. E, no ale powoli e, zaczynam już nagrywać. E, no nie było zbytnio czasu na jakiekolwiek nagrywki, bo tutaj właśnie e, miałem pełno roboty ze zbożem. No a dzisiaj, jak widać, e, no pokosiłem sobie tutaj. E, pokosiłem tutaj to, tą trawę, co by niby była. E, uwierzcie mi, że tutaj e, w tym dołku e, owies był siany trzy razy. I właśnie te trzy razy no po prostu nie udał się. No i musiałem po prostu to tak zostawić tak jak jest. No i dzisiaj e, właśnie skosiłem ten kawałek, bo tutaj wyłącznie, tylko i wyłącznie była sama trawa, zresztą jak widać, no zielono. A tutaj resztę zostawiam na żniwa. E, kiedy będą żniwa? E, tego nie wiem. Myślę, nie wiem, no na pewno gdzieś około sierpnia, końców, końcówka lipca, a początek sierpnia. No bo zobaczcie, no ten owiec już ładnie sobie tutaj dochodzi. Widać już na złoto się roz... No i już, już mniej, mniej więcej wylatuje. Tak więc no myślę, że jeszcze około tygodnia czasu i będzie można zaczynać kosić. No ja, ja tutaj akurat to będę teraz zbierał. Dam to krowom na opas, żeby się nie marnowało. Bo no zresztą widać, no sama trawa tutaj jest. Zobaczcie. Sama trawa, nic owsa. Tutaj jakby miejscami takie były. Było troszeczkę tego owsa. No z, z jęczmieniem ogólnie. Ale tego jęczmienia, no zresztą jak widać, no nie widać. Eee, Będzie krótki vlog też z nowego nabytku. A nowy nabytek będzie już niebawem, na pewno przed żniwami. Myślę, że w tym tygodniu e, powinien być, tak jak mi producent e, mówił. Ale no też jeszcze nie wie, jest to niewiadoma. E, no z tego względu, zanim go e, jakby to powiedzieć, zrobią, no to też minie troszeczkę czasu. Już tydzień czasu minął. E, no ale nieważne, będzie vlog z tego, tak więc. No i jak widzicie, tutaj jest potraw. Mm, no potrawik sobie jeszcze tam jakoś daje radę. Ładny potraw jest. Nie powiem, że nie. Tylko że trzeba będzie go, nie, go niestety na żniwa już ee, ściąć. No bo zresztą jak widać, on już zaczyna wysychać powoli. Powoli, no powoli, powoli. E, no i co by tutaj więcej powiedzieć? Tak to ogólnie e, nic się zbytnio wielkiego nie działo. E, no bo nie było zresztą co nagrywać, że tak powiem. No a teraz jak wiadomo, jak to przed każdymi żniwami, przygotowania, porządki i tak dalej, i tak dalej. E, tam jeszcze mam akurat drugi kawałek do skoszenia, tam dalej widać, tam też jest dołek, no i trzeba będzie to wykosić. No bo po co tutaj kombajn męczyć na tej zielonce? Zresztą i tak z tego słomy nie będzie, tylko to będzie siano. No więc, no nieopłacalne, tak bym to powiedział. A tak to sobie skosiłem i jest święty spokój. Eee, I co ze żytem? No żyto jakoś tam sobie poradziło po tych ostatnich e, nawałnicach. Jakoś tam jeszcze stoi, tam miejscami aby e, leży, ale to nie będzie problemu, żeby to e, kombajn zebrał. E, no i to by było na tyle, jeżeli chodzi o tego vloga. No i widzimy się przy nowym nabytku albo jeszcze przy zwożeniu tego, tego czegoś, tego chwastu, tak bym to powiedział. I niby tutaj było pryskane, ale ten oprysk, jak widać, no, no nie podziałał. Podziałał tylko na haber, który był, a którego już nie ma. No i widać, że tego habru tutaj no nie ma. Tylko jest po prostu za dużo tej, tej, tego chwastu i perzu. No i po żniwach myślę tutaj akurat e, opryskać to Roundupem albo czymś podobnym, żeby usunąć te, to wszystko, co jest tutaj w ziemi. Szczególnie ten perz, bo tutaj właśnie po długości były ziemniaki rok temu. No i tutaj dopiero było zachwaszczone tak, że Głowa mała, zresztą szkoda gadać, co tutaj było. E, w ogóle ciężko miała e, sama kopaczka, bo się zapychała. No i taka, taki właśnie tutaj był chwast i w tym roku właśnie myślę, żeby tutaj to e, opryskać ten kawałek tutaj na owsie, co jest, bo tamto żyto, no jeszcze póki co to nie. No bo tam jeszcze zbytnio e, takiej zielonki nie ma jak tutaj. E, no i ja się biorę do roboty. Tak więc trzymajcie się, widzimy się przy nowym nabytku. Na razie, cześć.